Majdanowie, bo już od weekendu właściwie można tak mówić i sam byłeś gościem. Jak wspomnienia z uroczystości?
No, przecudowna chwila i sytuacja dla mnie, bardzo też wzruszająca osobiście, dlatego że Radka znam od, od, od wielu, wielu lat, natomiast Małgosię miałem przyjemność poznać dopiero przy realizacji programu Azja Express. No i to po prostu big love, no, jest po prostu osobą niesamowitą, niesamowicie zabawną i szczerą we wszystkim, co robi. I, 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 i po prostu sam fakt zaproszenia mnie, takiej skromnej osobki, do tak ważnego wydarzenia i intymnego, jakim jest zawarcie związku małżeńskiego pomiędzy osobami, które się kochają i przyjaźnią i są tak cudowne, no dla mnie było mega przeżyciem emocjonalnym, a bawiliśmy się wszyscy perfekcyjnie i szampańsko.
No właśnie, czy, i czy teraz mogę zapytać gościa, czy rzeczywiście była policja nad ranem?
Ja się nie wypowiadam w kwestiach policji nad ranem, proszę się dowiadywać u źródła, czyli zadzwonić do Radka i do Małgosi.
Czyli zabawa była bardzo dobra.
Zabawa była naprawdę bardzo dobra i klasa goście i w ogóle super fajnie. Polecam wszystkim. Następnym razem wbijajcie.